Święty Rzymu Apostole, dziś Twa postać blaskiem lśni, widząc chwały aureolę, w dani pienia niesiem Ci, w dani pienia niesiem Ci. Tyś miłością nieskończoną
Piąty dzień nowenny przed uroczystością świętego Wincentego Pallottiego. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Niech nikt się nie bierze do stosowania środków, gdy brak podstawowego i niezbędnego pragnienia, aby we wszystkim i poprzez wszystko objawiała się chwała Boża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Módlmy się. Boże, Ty powołałeś w swoim Kościele świętego Wincentego Pallottiego, kapłana, do obrony wiary i ożywiania miłości. Spraw łaskawie, abyśmy wstępując w jego ślady, rozpalali sercem i czynem światło prawdy i miłość braterską. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Tyś miłością nieskończoną bezkres Boga objąć chciał. Spraw, niech serca nasze płoną, prośby Chrystus łaskę dał, prośby Chrystus łaskę dał. Tyś dziewicę nieskalaną od dzieciństwa wiernie czcił, proś tę Matkę nam przydaną, by jej sługą każdy był, by jej sługą każdy był.